Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witam wszystkich na recenzji sosu Grim Reaper Evil One. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sunny Pete, tak jak właśnie Mike powiedział, jest to sos od Grim Reaper, konkretnie debiutancki. Ich specyfik pierwszy, jaki wypuścili. Musimy od razu nadmienić, że sos ten dzięki uprzejmości oczywiście dobrze Wam znanego, już jak myślę Ariela, testujemy. I teraz zapraszamy Was na skrót oczywiście z live, na którym ten sos był testowany. I tam oczywiście wiadomo, najistotniejsze fragmenty pokażemy, czyli oczywiście wszystkie rundy, podczas których był ten sos sprawdzany, testowany, degustowany. Zapraszam do obejrzenia. Dobra, no to zaczynamy. Wyceniamy oczywiście zapach.
No na pewno czuć ten ocet.
Mhm.
No poza octem nie wiem, powiem ci szczerze, coś jeszcze coś. Jest jakaś dziwna nuta, ale nie umiem określić, co to jest. To jakieś trochę wędzenie, ale to niekoniecznie.
Ciekawe, ja zawsze mam problemy z opisaniem zapachu. Tak dla Majka jest to nietypowy zapach, to jestem ciekaw, co ja powiem. Rzeczywiście jest dosyć dziwnie. Na pierwszym planie oczywiście taki ocet, typowy zapach ostrego specyfiku, ale w tle jakbym czuł bardzo słabo, ale czuję taki specyficzny zapach takiej chemii, jak było w Mad Dogach. Na przykład Mad Dogu Ghost Pepper był taki zapach, ciężko go opisać, więc no nie opiszę go. Okej, pierwsza runda, spaghetti, no i wiadomo, równowartość takiej jednej łyżeczki, tak jak tutaj widać, do spaghetti. Dobra, rozmieszamy w tym. Dobrze, więc jesteśmy tu już gotowi. No i degustujemy, Majku, no to smacznego.
No. Lekkie szczypanie na języku na razie.
No, czuć.
Mhm.
Czuć, zdecydowanie czuć.
No, rozkręca się troszkę, no.
No, rozkręcać, to idzie po całym języku, idzie takie
Mhm.
szczypanie. <clears throat> Teraz na gardło poszło.
Tak, szczypanie idzie, no.
Smaku jakiegoś swojego chyba nie daje.
Nie, nie. Na szczęście nie. Na szczęście nie daje. Ani nie zaburza, ani też nic nie poprawia.
No.
Daje po prostu samą stricte ostrość.
Teraz jakby wychodzi... Mi na usta jakby trochę wychodzi.
Lekki czuję taki w gardle trochę lekki aspekt, taki wręcz minimalny goryczki, nie, ekstraktu, ale taki bardzo minimalny, nie?
Nie, to ja chyba nie. Ale utrzymuje się na tym języku. Nietypowo, bo to jest takie szczypanie, wygryzanie wręcz. Nie palenie, tylko wygryzanie.
No, wygryzanie, no. Taka wręcz bym powiedział, jak działanie kwasu, nie?
Mhm. No kurde, na razie mi się podoba. Bo nie jest taka mocna...
Jak chodzi o moc, tak, nie, to moc średnia, no.
Przyjemna ostrość, no nie? Średnia taka przyjemna ostrość.
Średnio ostry sos, taki, kiedy jedzenie jest przyjemne, nie? Ostrości.
No.
Co jest najważniejsze, nie?
Kurde, fajny.
Jedzenie ostrości musi być przyjemne.
Fajny. Ale, o, trochę kurde...
Jakbym teraz smak zaczął odczuwać właśnie taki nieprzyjemny, ekstraktowy, ale lekko.
Znaczy jest jego minimum, ale to jest bardzo minimalnie, nie? Swoją drogą nawet w sumie nie widać po tutaj, żeby był ekstrakt, więc tego ekstraktu jest bardzo, bardzo mało.
No. No właśnie.
Zazwyczaj sos ekstraktowy to się widzi, jak się patrzy na to, nie? Te ciemniejsze plany.
No, są plamy ekstraktu, no.
Ale tutaj raczej jest bardzo mało tego. Dobra. Nie wiem, czy pokazywałeś, już pokazuję.
No ja też mogę pokazać, że już skonsumowane całe.
No też. Mhm. Jest jak na pierwszą próbę, jest spoko, jest sympatycznie.
Jest sympatycznie, naprawdę, kurde, mogę powiedzieć same pozytywne rzeczy jak na razie.
Czyli no, znaczy pozytywny jakby miał jakiś smak, nie? Fajny, nie?
No, ale to
Jest dobrze, nie? Po prostu.
Okej, no to powtórka z rozrywki, bo tak jak widzieliście wcześniej na rundzie pierwszej, teraz jest runda druga. No mamy to samo dokładnie, tylko że już nie na spaghetti, tylko rzecz jasna oczywiście drugi nośnik, którym jest, tak jak widzicie tutaj, skiba. Dobrze, więc runda druga, skiba z tym sosem, no chyba mogę życzyć smacznego? Chyba raczej nie bardzo, ale mimo wszystko zażyczę smacznego, Majku.
No.
Degustujemy. Runda number 2.
To potrzebny kwaskowy po smak.
Właśnie początkowo w ogóle zero smaku, teraz taka kwaskowa nuta się wyłoniła.
No.
O Jezus.
A, goryczka też.
No.
Jak przełknąłem i moc, nie?
No.
Oczywiście moc jest, nie?
No. Dziwny posmak.
Mm. Ale jeszcze bardziej szczypie.
Do tego kwasu dochodzi to uczucie chemii z Mad Dogami znane.
<laughs> Aj. A mi goryczka. Ale boli język. Au. Au, język boli.
Mi wychodzi na usta. Język, no, jak się nie je, to język daje, ojeju.
Język. Ja wiem.
O kurde, jak się nie je. O, no, musi być helikopterek. Ale no, jakby że ktoś ci ciął język żyletkami, no.
No.
O kurczę. Wow!
No boli. Boli.
Ale to jest bolące, to nie jest taka coś paląca, tylko coś szczypiąca i boląca.
Jest taki kwas plus goryczka, nie?
Nietypowe, no nie? No.
Kwas plus goryczka.
Kurde. Ała!
A, boli.
Mhm.
Au.
Oj, tu trzeba będzie poczekać następną rundę. Ojeju.
No.
O kurde.
To już nie jest tak łatwo jak przy tym, jak przy spaghetti, nie?
No.
Tu znacznie bardziej boli.
No. Spaghetti, jak mogę powiedzieć, że było bardzo fajnie, to tutaj no już no nie bardzo.
No język ładnie doberwał. Ale powiem ci, że tylko język, nie? Gardło nie, ale język strasznie sponiewierany jest. Język boli.
O kurczę.
Także trochę mi się ten łzy w kącikach pojawiło oczu.
O, patrz, a mi nie.
Mi w lewym tak.
Mhm. Mnie chyba schodzi, no. Długo się trzyma.
Mm.
Chyba zaczyna, o, czuję jakąś falę gorąca na brzuchu.
Staraj się nie oddychać ustami.
To mam wpisane w genach.
Bo to potęguje. Ja nie oddycham i jest okej.
Okej, runda numer 3, finał. Dwie łyżeczki w paszczu, te, które tu właśnie widzicie. I taki będzie finał. Dobrze, więc jesteśmy tutaj gotowi na ostatnią rundę. Mamy już, no tak widzicie przed chwilą łyżeczki. Dobra, Majku, bierzemy w dłoń. Chyba mogę powiedzieć chruściem, aby nie uśnieć po skibeczce. Chyba możemy stwierdzić, że tak można powiedzieć, prawda?
No, ze spokojem, no. Gardło zaboli.
No. Lecimy z tym w takim razie.
Tak.
Chruśniem, aby nie uśnieć.
Poczułem taki kwas, mocny kwas, marchewkę trochę.
Mocny kwasek poczułem. Wręcz uderzający w stronę cytryny wręcz troszeczkę, tak mocny, no nie?
No bo to masz, no cytrynowy, bo to był <laughs> cytryny w składzie. Cytryny, pomarańcze, trochę z marchewką i goryczka potem, jakaś silna goryczka, nie?
Idzie po gardle mocno i rozlewa się na język.
I taka mocna goryczka teraz idzie, taka paprykowa, nie? Typowo taka paprykowa goryczka, takich chamskich papryk mocnych.
Tak. Co chciałem mówić wcześniej, tak czułem też marchewkę. Smak był dosyć ciekawy na pierwszy moment.
Ha, ale to jak zanim się przełknie, nie?
Dziwny, ale ciekawy.
Zanim się przełknie, no. Zanim się przełknie, to wtedy fajnie się prezentuje.
A jak się przełknie, to już jest...
No to już, to wszystko, wszystkie walory smakowe zanikają, jest tylko goryczka, taka chamska, paprykowa, mocna goryczka.
No.
Nie ekstraktowo, dziwo, nie? To jest goryczka paprykowa.
Ojej, No, w gardło leci.
Pali gardło. No. Pali gardło.
Pali, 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 pali.
Tak.
Pali.
Trochę boli. Trochę boli.
Zaczyna boleć gardło właśnie.
Trochę boli, no. Mnie już trochę boli, no.
Mnie mocno boli. Już mocno. Pali już. Jak tam to wtedy gryzło czy szczypało, to teraz już pali klasycznie.
No, no, ta. Tak, pali, no.
Pali, pali.
Mnie, no, boli tył gardła. Górna część, ale z tyłu gardła, nie? Górna część tyłu gardła. Tej, powiem ci, że kurde, lepiej niż na skibie. Nie boli mnie aż tak mocno.
Inaczej.
Tak, inaczej, bo tam to bardzo szczypało, że pocięty jakby był, nie? Jakby pociąć, a tutaj pali.
No, bo tutaj przełknąłeś szybko i nie trzymałeś długo.
No nie no, przecież to w sumie...
Ale nie zaczyna mnie. Ej, zaczyna mi już ten. Zaczyna mi robić żyletki na języku teraz.
Znaczy nie, no to potrzymaliśmy, żeby przemielić, bo to wiesz, w sumie takie wypłukuje trochę, żeby przemielić w każdym miejscu jamy ustnej i dopiero wtedy przełykam, nie?
O fuck. No jest moc.
No mocne to jest, no.
Huh. Czuję coś leciutko na klacie, na żołądek też już schodzi. No powiem, że ciężko mi go jakoś <coughs> ocenić, bo <coughs> jest dosyć mocny,
No, ale ja już dokonałem oceny. Już dokonałem, no jest, no.
ale nie na tyle, bo widzicie, helikopterków nie ma.
No nie, nie.
W miarę mogę z wami się gadać, kontaktować, nie ma jakiejś padaczki z mojej strony zbytniej. No jest nieźle.
No, spoko.
Okej, tak to się prezentowało. I dobrze, no to co, no to wydajemy oceny, no bo widzieliście, jak wypadł, no to teraz musimy ocenić na spokojnie, jak to było, więc zacznę ja.
Mhm.
Za zapach daję punktów 3, za smak daję punktów 3, za ostrość daję punktów, no też tak mogę powiedzieć, daję punktów 3.
No to widzicie, u Sonego oceny są jednolite, u mnie troszkę podobniej, minimalnie niżej. Lecimy zapach, tak jak Sonego 3, smak ostatecznie 2,5, najlepiej mi smakował w spaghetti, tam był neutralny, więc tam było 3, ale tak mówię 2,5. I ostrość jest to 3.
Dobrze, więc w podsumowaniu moich ocen oczywiście wychodzi mi średnia 3.
No po moich jest to 2,8.
A więc średnia ocena końcowa to 2,9.
2,9. Tak jest.
Wow, tak jest. Dobrze, zanim przejdziemy do opowiadania o tym sosie, czeka nas jeszcze ranking, prawda?
No, czeka.
Dobrze, więc jak widzicie, tutaj powinniście teraz właśnie widzieć ranking pojawia się i lecimy z tym.
Znaczy dokładnie to wchodzi. Ranking wchodzi, nigdy nie schodzi.
Wchodzi. Dobrze, ranking. Dobrze, więc ranking wchodzi.
Tak.
Lecimy, Majku.
No to jak widzicie, sosy ekstremalne, tam przewodzi Grim Reaper Affliction. W sosach bardzo ostrych tam przewodzi Dave's Ultimate. W sosach ostrych tu przewodzi Wanza i tutaj się zatrzymujemy, bo tutaj jest nasz dzisiejszy sos.
Dokładnie tak, więc możemy już zdradzić to, na co wielu z Was pewnie czekało i cierpliwości, że na SHU wyceniony on został przez nas na dokładnie 40 tysięcy SHU. W związku z czym ma remis Psycho Juice Roasted Garlic Ghost Killer Hot Sauce. Ja już będę dokładny. Dobrze, więc mamy tutaj walkę na średniej, którą nasz dzisiejszy bohater wygrywa, ponieważ Psycho ma 2,5, a Evil One ma 2,9, w związku z czym strąca go z lokaty 35 tegoż Psycho i zajmuje jego miejsce właśnie, tak jak mówiłem, 35.
No okej, to tak prezentowała się ta część rankingu. Lecimy dalej. Sosy pikantne, tam przewodzi Cajun Calavera. I na końcu sosy łagodne, tam jest Dziki Bill Jalapeno.
Tak jest, dokładnie tak jak Mike powiedział. Ranking, tak jak widzicie, już dosyć obszerny, już znika właśnie w tym momencie.
Tak.
No i widzicie nas z powrotem. No ranking pomalutku, pomalutku jeszcze niewiele brakuje i do setki. 100 pozycji będzie w rankingu. No to jest naprawdę już wyczyn.
Mhm.
Dobrze, więc może przejdźmy z tego zachwycenia się rankingiem, może przejdźmy bezpośrednio do opisania aż tego sosu. No więc cóż można powiedzieć.
To jest taki sos raczej średni, raczej pod rozwagę, ani nie można go jakoś zdisować, ani jakoś za bardzo pochwalić. Sos nastawiony raczej na, bym powiedział, na moc, z takim typowym smakiem paprykowym, nie?
Tak, odwołując się jeszcze na chwilę do wspomnianego rankingu i tak patrząc właśnie, w jakim towarzystwie on tam się znalazł, między, to tam jakie sosy są nad nim i zaraz też pod nim.
No to pod nim jest minimalnie dziki Jolo, a dziki Jolo jest na pewno dużo lepszy smakowo.
No, dokładnie. Czy dziki, wiadomo, dziki to w ogóle taki jest wyjątek, jeśli chodzi o wszelkie te historie.
sosowe, ale generalnie większość tych sosów, która tam mu towarzyszy, to można się zgodzić, to są takie specyfiki typowe właśnie. No to właśnie ciężko tutaj się wypowiadać, bo to jest taki typowy ostry specyfik, że ciężko coś tutaj właśnie wskazać więcej. Dlatego no już nie będziemy przedłużać i przechodzimy już do dalszego punktu programu, którym będzie, prawda, Majku, wylosowanie nośników.
Wybranie nośników, tak.
Tak jest.
No to tam zmierzam powoli.
Tak, Majku, zmierzaj.
Zmierzam powoli, szybko.
Ja będę skrupulatnie notował nośniki, na których będziemy testować na kolejnym, najbliższym live'ie z sosem. Będziemy testować kolejny sos, żeby to było jasne.
Tak, no to nośnik pierwszy. Jak wiecie, tutaj dopuszczalna jest powtórka.
Więc
Lecimy. Jest to zupa, akurat powtórki nie ma.
zupa. Dobrze. A teraz lecimy z kolejnym drugim nośnikiem, czyli nie może się powtórzyć skiba.
Tak, nie może się powtórzyć. No to lecimy, drugi nośnik. Mamy tortillę.
Jest to akurat tortilla.
No okej.
Czyli reasumując, nie wiemy jeszcze, co będziemy testować na najbliższym takim wyzwaniu z sosem.
No nie, wiadomo, że nie.
Wiadomo, że nie, ale już znamy nośniki. O, tak, taka myśl mnie teraz po prostu naszła.
Pula sosów jest po prostu dużo, nie?
Taka myśl mnie po prostu naszła teraz i chciałem się z wami nią podzielić. Dobrze, a wiecie, co teraz jeszcze mnie naszło? To, że trzeba powiedzieć standardową formułkę, zanim już się tak ostatecznie pożegnamy.
Nie wiem. No.
No to więc bardzo dobrze się złożyło, że mnie to naszło, więc w związku z tym teraz właśnie powiem, co mnie naszło. Otóż naszło mnie to, aby powiedzieć wam, oznajmić wam, że jeśli wam się podobał ten film, to zostawcie lajka, łapkę w górę, tak zwane. Jeżeli wam się jeszcze bardziej podobał, to zasubskrybujcie i zaznaczcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. A jeśli wam się jeszcze bardziej podobał, to udostępnijcie film dalej.
No i tam napiszcie coś fajnego w komentarzach.
Dokładnie tak. Dobrze, pomyślmy. Nośniki wylosowane, sos wyceniony. Chyba wszystko zrobione, Majku. Chyba możemy już kończyć ten materiał, prawda?
No tak, powinniśmy, no.
Recenzja zakończona, takiego bardzo podstawowego, takiego bardzo standardowego, ostrego sosu, bym powiedział, więc tak to u nas właśnie wygląda.
Mhm.
Ocenianie, testowanie. No i teraz wiecie przynajmniej, czego się spodziewać po tym właśnie sosie. Dobrze, więc będziemy się już w takim razie żegnać. Ja jestem Sonny Pete.
Ja jestem Mike i...
To było wyzwanie sosu Grim Reaper Evil One Hot Chili Sauce. Takiegoż właśnie specyfiku. A z wami się widzimy ponownie na najbliższych live'ach, recenzjach, tudzież innych naszych wesołych produkcjach. To na ten moment już naprawdę tyle. See ya!
No, trzymajcie się. No, przecież jest szklapka, nie? Takie... Pali usta, nie? Pali usta.
Prawie jak maczeta chyba, nie? Już mam...
Jak maczata? Ale powiem ci, że no, w gardle czuć, nie?
No.
Taki w gardle już tak ładuje. Ale pożar w ustach.
No.
Nie ugryzę. Boję się ugryźć.
Też to miałem.